Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Krzysiek z firmy remont4you. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i w kolejnym odcinku z cyklu Remont starego mieszkania w bloku. No i co moi drodzy, nadeszła ta chwila, w której no muszę wziąć się za poważną robotę, no i czeka mnie dzisiaj szlifowanie. Od tego sobie będę zaczynał. Myślę, że w tym filmie zobaczycie zarówno szlifowanie, jak i gruntowanie, jak i akrylowanie, czyli przygotowanie tak naprawdę ścian, sufitów już pod malowanie. I na tym etap zakończę, wezmę się troszeczkę za łazienkę, tak żeby też wygonić troszeczkę robotę z łazienki. Płytki mam już zamówione i tyle w sumie. Zanim przejdę tutaj po mieszkaniu, taka szybka informacja dla Was. Słuchajcie, na sklepie sklep.remont4you.pl robię wietrzenie magazynów. Możecie to nazywać Black Friday, Black Week i tak dalej, i tak dalej. Mi generalnie chodzi o to, żeby zejść troszeczkę ze stanów magazynowych na koniec roku i z kodem remont15 macie 15% rabatu na wszystko, na cały asortyment. Tam też niektóre rzeczy są dostępne, niektóre już nie, niestety, ale nie chcę się już na koniec roku zatowarowywać, także po prostu taka promocja dla Was. To będzie trwało, nie wiem, tydzień, dwa, do wyczerpania zapasów, do wtedy, kiedy będę miał ochotę jeszcze ten kod ciągnąć, tak więc korzystajcie, póki jest okazja. Słuchajcie, zacznę sobie szlifowanie od tego największego pokoju. Tutaj przypominam, że szpachlowałem masą ATLAS GO. Fajnie się szpachlowało, jest film na kanale, tak więc możecie sobie zobaczyć. Ściany wyglądają, już Wam pokazuję, moi drodzy. Gdzie to jest światełko? O! Tak to wygląda. Powiem tak, powinienem, wydaje mi się, jeszcze trzecią warstwę tutaj położyć, bo tutaj, przypominam, była siatka na MPK wklejona, dwie warstwy gładzi. No, powiem tak, nie przejmuję się tym, bo za chwilę zobaczycie, jaka jest różnica, jak to splanuję sobie planeksem, będzie normalnie igła. Ale generalnie uważam, że powinienem tutaj położyć trzy warstwy, tak więc taka uwaga ode mnie, raczej na takich ścianach powinny być trzy warstwy. Sufit jest ok, nie mam tutaj uwag do żadnego sufitu. Jeżeli chodzi o ściany, no to też jest, moi drodzy, ok. Zobaczcie, jak ściany wyglądają, jest równiutko, normalnie jest zrobiona szyba, nie ma żadnych bąbelków, żadnych dziwnych akcji. Zobaczymy, jak będzie się szlifowało. I teraz tak, zacznę sobie szlifować siateczką 180, tutaj mam już nową założoną. Zobaczymy, jak będzie się szlifowało. Jeżeli będzie fajnie zbierała ta siatka, nie będzie zostawiała rys, pójdzie mi to w miarę sprawnie, po prostu dokończę sobie 180. Mam jeszcze w zanadrzu papier 150 i 120, więc gdyby coś było nie tak, no to po prostu sobie tą gradację zwiększę, tak żeby mi było po prostu lżej. I tyle. Słuchajcie, nie będę ględził. Zaczynam od szlifowania tej właśnie ściany, żeby ją troszeczkę tutaj podebrać i po kolei pokażę Wam cały proces, jak to szlifowanie u pana Remonta wygląda.
No i dobra, słuchajcie, powiem Wam taką ciekawostkę. Wczoraj sobie szlifowałem, szlifowałem, wszystko ładnie, pięknie szło. Widzicie, że sobie graty już tutaj też częściowo przerzuciłem z tego mniejszego pomieszczenia i niestety w tym pomieszczeniu, moi drodzy, zdążyłem wyszlifować troszeczkę sufitu i zacząłem szlifować ścianę. Okazało się, że moja żyrafa niestety klękła. No delikatnie mówiąc, słuchajcie, mam taki problem, nawet nie wiem, czy to będzie słychać, ale tutaj coś przeskakuje i ten dysk, nie wiem, czy to będzie widać, pewnie nie, ale on po prostu ma bicie, on jakby faluje w tą stronę. Czyli generalnie jak zacząłem sobie szlifować ścianę, no to wyszła taka akcja, że po prostu no cała żyrafa praktycznie tańczyła na ścianie. Coś się wydarzyło dziwnego. Tak więc nie wiem, powiem Wam tak, no ten Planex ma chyba z 6 czy 7 lat. I pytanie do Was, drodzy widzowie, być może znacie jakąś osobę, która naprawia takie rzeczy, bo ja z chęcią bym sobie go jeszcze naprawił, no bo to było drogie dosyć urządzenie, nie chciałbym go wywalać, no a serwis taki jakiś tam, nie wiem, Festoola, no pewnie skasuje jak za zboże, no bo raczej gwarancji już na to nie ma. Słuchajcie, pożyczyłem od majstrów z kanału Co Dziś Robimy <laughs> Co zrobimy? Co dziś robimy? Taką samą żyrafę. Oni też mają takiego festula. Po prostu no, zadzwoniłem do nich, spytałem się, czy nie pożyczyliby mi, żeby dokończyć sobie tutaj te tematy. I powiem Wam szczerze, że z tych nerw zapomniałem, że ja jeszcze mam żyrafę Boscha. Leży w garażu, ale już pożyczyłem tą, dokończę tą żyrafą i tyle w sumie. Zostało mi do wyszlifowania tutaj ta wnęka, ta ściana, ta ściana, sufit, tak jak widzicie, tutaj już jest poszlifowany i oczywiście muszę sobie narożniczki też przeszlifować. No widzicie, tutaj nawet jest taki ślad, że zacząłem szlifować, ale niestety nie zagrało. Dobra, słuchajcie, nie będę Was męczył już timelapsami, szlifuję i widzimy się za chwilę. No i szlifowanie opanowane. Jeżeli chodzi o tą masę Atlas Go, no to pewnie Was ciekawi moja opinia, jak ona się szlifuje i powiem Wam bardzo dobrze. Papier, w zasadzie to siatka 180, nawet Wam powiem szczerze, że jest delikatnie za ostra. Musiałem sobie ją troszeczkę przytępić tutaj na posadzce, żeby po prostu nie rysowała tej gładzi. Zaliczyłbym tą masę Atlas Go do mas raczej takich bardziej miękkich, jeżeli chodzi o szlifowanie. Nie jest jakaś ona może super miękka tam na papier 320 czy coś, ale jest naprawdę przyjemna w szlifowaniu. Dodatkowo ten zmieniający się kolor podczas szlifowania ułatwia troszeczkę pracę. I tyle w sumie. Tak więc bardzo się przyjemnie szlifowało. Wszystko mam już tutaj wyszlifowane. Też poza kadrem oczywiście sobie wszystko tutaj poskrobałem, poodkurzałem. Tak jak widzicie, oczywiście no tutaj część została. Nie skrobałem tego może tam jakoś super, bo tu i tak będą panele winylowe na podkładzie, także ważne, żeby po prostu nic tutaj nie wystawało i tyle. Jeszcze muszę tutaj parę rzeczy ogarnąć i biorę się za gruntowanie. No i kuchnia, tak jak widzieliście, zresztą wcześniej też tutaj to szpachlowane jest, ale nie zamierzam tego jakoś tam gładzić, szlifować, bo to i tak, i tak wszystko będzie zabudowane. Tak samo tutaj. I tyle. Tak jeszcze Wam powiem na marginesie, że za godzinkę przychodzi pan stolarz sobie tutaj obmierzyć. Może dogadam się i jak powie jakąś fajną cenę, to skorzystam z usług stolarza. Nie będę samemu montował kuchni. Oddeleguję to sobie troszeczkę, żeby mnie odciążyć, bo i tak mam <laughs> bardzo dużo zajęć. Tutaj w tym pokoju, powiem Wam szczerze, wszystko jest ładnie wyszlifowane. Szafy nie ruszałem, bo raz, że tu płyty stały, druga rzecz jest taka, że po prostu tu i tak będzie szafa, tak więc ja sobie to gdzieś tam farbą podkładową pomaluję na biało. Szafa będzie miała na pewno plecy, także no, uważam, że bez sensu jest szlifowanie, heblowanie tego, jak i tak to będzie wszystko pozakrywane. I tyle. Muszę sobie jeszcze tak okleić okno w kuchni, okleić parapety, odpylić tutaj ściany. Za chwilkę Wam pokażę, jak odpylam ściany i biorę się za gruntowanie. Ale najpierw odpalę lampę, pokażę Wam, jak te gładzie wyszły.
Może nie jest jakoś tam super, super tutaj ciemno, ale myślę, że będzie widać. Zobaczcie sobie, moi drodzy, i widzicie tutaj, zobaczcie, jak to jest wszystko jeszcze pozapylane. Nie wiem, czy kamerka to wyostrzy. No raczej jakbyśmy to gruntowali, to to może pozbijać się w takie delikatne jakieś bobki i po prostu później nam wychodzić. No ściany wyglądają w ten sposób. Uważam, że jakoś tam tragedii nie ma. Udało się to w miarę wszystko podrównać. Nie ma za dużo poprawek, gdzieniegdzie oczywiście tam się zdarzy jakaś tam popraweczka, ale to wszystko jeszcze będę w trakcie gdzieś tam przed malowaniem przelecę sobie tutaj to wszystko, narożniki wyakryluję, poprawki porobię i będzie picobelko. Tak więc tyle. Dobra, słuchajcie, ogarniam się trochę, muszę sobie tutaj to wszystko pozabezpieczać i biorę się za gruntowanie. No i dobra, słuchajcie, zanim wezmę się za gruntowanie, to oczywiście te ściany należy troszeczkę odpylić. Widzieliście na filmie, jak przyłożyłem tutaj oświetlenie, że faktycznie jeszcze na tych ścianach troszeczkę tego pyłu jest. Żyrafa no, nie wszystko zbiera, tak więc trzeba jakoś sobie radzić. Ja odpylam po prostu mopem jakimś tam zwykłym. Są dedykowane mopy do takich rzeczy. Na przykład firma Worcester ma takie mopy. Ja po prostu kupuję gdzieś w Castoramie za 30 zł, też daję radę. Tylko należy pamiętać o tym, żeby co jakiś czas odkurzyć go sobie, tak? Czyli bierzemy sobie mop, przelatujemy sobie przez całą ścianę. Nawet jeżeli coś tam nam powiedzmy spadnie na dół, to i tak, i tak będziemy odkurzać jeszcze, tak jak ja będę. I uwierzcie mi, że to naprawdę w większości przypadków wystarcza. Ok? Widać tutaj nawet, no wy tego pewnie nie widzicie, ale ja widzę, że gdzieś tam jakiś pył tutaj jeszcze gdzieś tam z tych ścian opada sobie na dół. I tyle. O. Narożniczki ładnie, ciach i sprawa załatwiona. I teraz zobaczcie, co się dzieje. Ten mop muszę sobie delikatnie odkurzyć i jadę dalej.
No i tak postępujemy ze wszystkimi ścianami i sufitami. Wszystko odpylone, agregat przepłukany i teraz biorę się, moi drodzy, za gruntowanie. Słuchajcie, na pierwszy ogień poleci grunt, matko jedyna, co to nie chce się odkręcić. O. Grunt Atlas NKP, no właściwości nie kapiące, tak, on jest bardziej takiej konsystencji rzadkiego kiślu, żelu, fajnie się tym gruntuje, widzieliście zresztą u mnie na filmie, nie jednym zresztą. I druga sprawa jest taka, że no ja będę to wszystko gruntował agregatem, dlatego po prostu wleję sobie na pierwszy ogień NKP do agregatu, zagruntuję sobie gładzie. Tutaj generalnie podejrzewam, że nie wiem, może z godzina, może nawet nie cała, zobaczymy, jak ten grunt się wchłonie i praktycznie on będzie prawdopodobnie suchy, dlatego, bo gips taki szorstki jest powierzchnią bardzo chłonną, tak więc na pierwszy ogień idzie nie kapek, nie, dobra, niech sobie tutaj leci powoli, a jak sobie przeschnie, moi drodzy, ten grunt, on sobie wstępnie już tutaj odparuje, na drugi ogień pójdzie Śnieżka grunt. Oczywiście to jest farba podkładowa, moi drodzy, żeby Was nazwa nie zmyliła, to nie jest farba gruntująca, to jest, moi drodzy, farba podkładowa, czyli pod tą farbę i tak, i tak musimy zagruntować. U mnie dzisiaj nie kapek plus Śnieżka grunt i tyle. Słuchajcie, i teraz tak, no 5 literków wchodzi, zobaczcie, jak ładnie. Słuchajcie, teraz tak, ciśnienie jakie będę ustawiał, no to mniej więcej wydaje mi się, że to będzie około 100 barów. Dyszę założyłem chyba 516 czy 517, czyli taka, można powiedzieć, do malowania. Tutaj sobie widzicie, już naszykowałem wszystko, pistolecik. Mogę sobie powoli nabijać ciśnienie i jedziemy z tematem. Wydaje mi się, że nagram tylko gruntowanie, moi drodzy, tego dużego pomieszczenia, dlatego, bo tutaj jest dosyć ciasno, nie ma jak kamerki rozstawić, aczkolwiek jak rozstawię, to coś tam jakieś ujęcia ponagrywam. Dobra, nabijam węże i gruntujemy.
No i dobra, trwało to dosłownie chwilę, ale mam już zagruntowane mieszkanie. Otworzyłem sobie trochę okna, żeby przewietrzyć. Widzicie, że na balkonie póki co mam śmietnik. Ale ogólnie powiem szczerze, nie jest źle. Maska obowiązkowa, tak jak widzicie, no tutaj raczej bez maski bym się no nie porwał na to, żeby gruntować, bo troszeczkę się pyli. Też ten kurz, który nie został ściągnięty mopem, zostaje troszeczkę podrywany do góry i gdzieś tam też jakiś zakurz jeszcze w powietrzu jest, ale powiem Wam szczerze, że nawet, no to już jest, no minimalnie się jeszcze lepi. Dosłownie, no nie wiem ile minęło, 15 minut. Zobaczcie, już widać, że wciąga, tak więc za chwilę będzie suche. Jest kilka baboli takich tego typu, zobaczcie sobie, ale akurat przy gruncie NKP, no <laughs> to nie to tak, że to nie jest ważne, ale to będzie wszystko wciągnięte. Normalnie to bym roztarł pewnie jakimś wałkiem, żeby to takich po prostu śladów nie zostawiać, ale NKP ma to do siebie, że nawet gdzieś jak przelejecie, zaczniecie robić jakieś wykroplenia na ścianach i tak dalej, i tak dalej, ten grunt sobie spokojnie doschnie, wchłonie się i ściana będzie zarąbiście przygotowana. Dobra, słuchajcie, no nie wiem ile, z godzinkę poczekam, z pół godzinki, chyba sobie zjem w tym czasie, odwiedzę social media, zobaczę, <laughs> co tam piszecie w komentarzach i wrócę tutaj już uzbrojony w farbę podkładową i będę malował. No trochę tutaj tej powoli jest, ale nie martwię się tym, wciągnie na pewno. Dobra, zjem sobie. Minęły ze 2 godzinki, wszystko sobie generalnie podeschło. Są jeszcze jakieś tutaj takie wilgotne plamy, ale umówmy się, że to jest tylko farba podkładowa, tak więc raczej tu się z tym nic nie powinno wydarzyć. I tyle. Biorę się za malowanko. Farba już jest w agregacie. Tak jak widzicie, rozmieszana elegancko. Za chwilę nabijam ciśnienie i malujemy.
Kolejny etap, moi drodzy, zakończony. Ściany mam już zagruntowane, pomalowane w podkładzie, no i wyszło całkiem spoko. Odwrócę kamerkę, pokażę Wam, jak to wygląda. Ja oczywiście sobie tutaj zrobiłem ogar. Agregat do malowania jest już umyty, naszykowany, żeby go zapakować do samochodu. Tak samo tutaj moja skrzyneczka ze wszystkimi przyborami do malowania natryskowego. Tak więc za chwilę się będę pakował. Ściany wstępnie już sobie przeschły. To jest mniej więcej godzina od malowania. No i tak to wygląda. Mam nadzieję, że ta kamerka jakieś Wam detale tutaj pokaże, ale no uważam, że jeżeli chodzi o te gładzie, no to no nie ma się do czego doczepić, tak? Jest spoko, jakaś delikatna tutaj skórka pomarańczy, ale ogólnie jest ok. I teraz dużo osób też pyta w komentarzach, jak wykonuję gładzie, że oni szlifują żyrafą, mają jakieś takie delikatne ryski, co zrobić z tym i tak dalej. Denerwują się, bo robią to pierwszy raz na podstawie też często moich filmów. I słuchajcie, moi drodzy, takie drobne właśnie ryski jakieś tam od żyrafy, od kółka i tak dalej, i tak dalej, zostaną właśnie przykryte przy farbie podkładowej. Jeżeli pomalujecie farbą podkładową, ta farba sobie wniknie w te jakieś drobne rysy i ona je wypełni. I później do tego przychodzą dwie docelowe już warstwy farby i macie oczywiście luksus. Słuchajcie, poszły w ogóle dwa wiaderka 10-litrowe tej farby. Tutaj macie wiadereczka puściutkie i w kuchni, no tak liczyłem, że może uda się gdzieś tam za szafkami jeszcze pomalować na biało chociaż, ale niestety tutaj już jechałem na oparach, powiem Wam szczerze, zobaczcie, no mamy tutaj jakieś niedomalowania, na szczęście to jest farba tylko podkładowa, tak więc za bardzo się tym nie przejmuję. Jeszcze na pewno jeszcze jakieś poprawki będę robił i tak dalej, i tak dalej, także spokojnie. I w sumie, co mogę jeszcze powiedzieć? Co w następnej kolejności teraz po tym malowaniu podkładem? Słuchajcie, ja zazwyczaj robiłem to w ten sposób, że malowałem to podkładem, na drugi dzień po wyschnięciu akrylowałem narożniki, robiłem poprawki i malowałem sufit już na gotowo. Żeby po prostu nie zabierać ileś tam razy agregatu, bo zazwyczaj było tak, że sufity agregatem, ściany normalnie wałkiem żeśmy jechali i tyle, i sprawa załatwiona. Tak więc to oklejanie okien, które Wam wcześniej pokazałem, spokojnie do tego etapu malowania nawet na raz powinno Wam wystarczyć. Ja tutaj nieco zamienię kolejność i najpierw zrobię sobie łazienkę, a dopiero później pomaluję wszystko na gotowo. Tak więc te folie wylatują jutro. Dzisiaj tego nie mogę zrobić, bo zobaczcie, tutaj, moi drodzy, wszystko płynie. Wykrapla się woda, jest no, jakiś tutaj punkt rosy oczywiście na tych oknach i niestety no dzisiaj tutaj już nic nie będę ruszał, żeby nie narobić sobie bałaganu. Jutro też założę grzejniki, posprzątam łazienkę i wezmę się już powoli, myślę, za hydroizolację. I co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, słuchajcie, osuszacz. Dużo osób w komentarzach pytało, co to mam za osuszacz i czy on daje radę na budowie. Słuchajcie, ja go kupiłem chyba w zeszłym roku albo ze 2 lata temu przy okazji remontu tego mojego biura. Kupiłem go w Leroyu i kosztował mnie chyba 1000 zł. Ogólnie uważam, że jest ok. Nie ma, wiadomo, to nie jest jakiś tam osuszacz budowlany, on nie ma jakichś tam przepływów super ekstra, wodotrysków, fajerwerków, ale widzieliście na poprzednich filmach, że po nocy, jak tutaj w takim mieszkanku robię gładzie, spokojnie wiaderko 10-litrowe jest napełnione, tak więc no zbiera bardzo dobrze wodę. Zostawiłem po drugiej warstwie gładzi na kolejny dzień, jeszcze opróżniłem wiaderko i zszedł do wilgotności poniżej 45%.
Później się wyłączył, bo akurat tak miał to ustawione. Tak więc polecam, 1000 zł spokojnie Wam wystarczy tutaj na takie mieszkanka, jak robicie. Nie musicie kupować jakichś tam mega drogich osuszaczy budowlanych. No, jeżeli chcecie, oczywiście możecie. I tyle w sumie. Nie będę Wam już więcej ględził, zanudzał Was. Na koniec tradycyjnie oczywiście savoir vivre prawilnych widzów, czyli łapka w górę, komentarz i subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Pamiętajcie o tych trzech rzeczach. Widzimy się w kolejnych filmach. Prawdopodobnie będę tutaj coś nagrywał z łazienki. Jeżeli jakieś pytania macie, uwagi, oczywiście w komentarzach piszcie. No i co mogę powiedzieć? Rozwiązanie takie tradycyjne, najpierw grunt dyspersyjny, później farba podkładowa. Spokojnie już tą powierzchnię można sobie malować, ewentualnie zrobić jeszcze jakieś poprawki i wszyscy powinni być zadowoleni. Tak więc tyle w sumie. Żegnam się z Wami i do zobaczyska w kolejnych filmach. Na razie.